Gdańsk był miejscem, w którym jedna z działaczek Ministerstwa Obrony Narodowej z odczytania harcerzowi zabroniła odczytania apelu z okazji rocznicy rozpoczęcia drugiej wojny światowej. Okazuje się, że Agnieszka M., która wtedy zakazała wystąpienia przedstawicielowi harcerstwa, została zatrzymana dzisiaj w związku z aferą, jaka miała miejsce w Ministerstwie Obrony. Gdańsk pamięta wydarzenie, kiedy jedna z przedstawicielek Ministerstwa Obrony w trakcie obchodów wybuchu drugiej wojny światowej na Westerplatte zakazała harcerzowi wygłosić apel. Dzisiaj, półtora roku później po tym wydarzeniu, kobieta usłyszała zarzuty w związku z aferą, jaka ogarnęła Ministerstwo Obrony Narodowej. Gdańsk. Monika M. Zatrzymana w związku z aferą w M O N. Monika M. Przez lata związana była z polską prawicą oraz Prawem i Sprawiedliwością. Działaczka partii rządzącej startowała w poprzednich wyborach do Europarlamentu, jednak największą sławę zyskała pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku. Wtedy to urzędniczka M O N zabroniła przedstawicielstwu harcerstwa, który był obecny na uroczystości, wystąpić, zagradzając mu drogę. Jak sama się tłumaczyła, zrobiła to, bo sama nie wiedziała, czy harcerz zamierza wygłosić mowę i zasłaniała się ceremoniałem wojskowym i tradycją uroczystości, w której przedstawiciele harcerstwa nie byli uwzględnieni. Mimo że zachowanie kobiety spotkało się ówcześnie z wielką krytyką, to nie ukróciło jej to kariery w krajowej polityce. Nadal pracowała w Ministerstwie Obrony Narodowej wraz z ludźmi, którzy dzisiaj zostali schwytani przez wymiar sprawiedliwości w związku z powoływaniem się na wpływy w M O N i P G Z oraz czerpania z tego korzyści materialnych.
Czy Monika M. pójdzie do więzienia? Jak się okazuje, ówczesna bohaterka wydarzeń z Gdańska jest jedną z osób podejrzewanych o przywłaszczanie sobie środków finansowych z kasy resortu obrony oraz powoływania się na znajomości w resorcie. Sprawa wstrząsnęła Polską, a posłowie opozycji z Platformy Obywatelskiej domagają się nagłego zgromadzenia Sejmu w sprawie tej bulwersującej afery. Nie wiadomo jeszcze, czy Monice M. grozi kara pozbawienia wolności. Przypomnijmy, że najbardziej znanymi zatrzymanymi dzisiaj przez służby są Bartłomiej M., który za czasów rządów ministra Antoniego Macierewicza pełnił funkcję rzecznika resortu oraz były poseł Prawa i Sprawiedliwości Mariusza Antoniego K. Sam rząd, premier Mateusz Morawiecki, ani sam były szef resortu nie odnieśli się jeszcze do sprawy.